Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jakie działanie może sprawić, że tak naprawdę Ty sabotujesz swoje cele i zamiast poruszać się do przodu, czyli na przykład, że za dziesięć lat już będziesz miał jakiś biznes, albo że schudniesz, albo będziesz osiągniesz jakiś inny swój cel, to Ty będziesz cały czas w tym samym miejscu, będziesz tylko sfrustrowany, nie zrobisz tak naprawdę nic z tego, co byś chciał i będziesz tracił swój czas. Zapraszam Cię do prezentacji i Mikołaj Grząślewicz mówi tutaj do Ciebie z tej strony. Bądź ostrożny i uważaj na to, co mówisz i ile mówisz. Starałem się, znaczy starałem, pogłębiłem temat, jaki poruszyłem w poprzedniej prezentacji, który dotyczył tego, jaki wpływ ma deklaracja celów na jego osiąganie. No i wyszło na to, że tak naprawdę jeżeli dużo gadasz, dużo opowiadasz o swoich celach, to zmniejsza to Twoją szansę na to, że to faktycznie zrobisz. Czyli jak opowiesz, że zrobisz na pewno jakiś biznes, no to prawdopodobnie to Cię odciąga, bo pojawia się to uczucie satysfakcji w głowie, tak jakbyś już to zrobił. I na blogu Petera Shallarda znalazłem świetne porównanie, które myślę, że bardzo dobrze Ci zobrazuje, co to dokładnie robi w głowie i dlaczego to Cię odciąga tak naprawdę od osiągnięcia Twoich celów. Jeżeli Ty wszystkim w koło będziesz gadać, że Ty już osiągasz swoje cele, że to właściwie już zaraz coś będziesz mieć, to za każdym razem przeżywasz taki mały orgazm. Czyli powiesz komuś, że coś zrobiłeś i czujesz taką satysfakcję, ona spływa gdzieś tam na Twoje ciało. I teraz pomyśl sobie, przypomnij sobie właściwie, jak się czujesz zaraz po orgazmie. Większość ludzi ma raczej coś takiego, że może a, zapali sobie fajkę, albo się położy na kanapie, a może będzie robiła coś zupełnie innego. Jest mnóstwo uczuć, które towarzyszą temu zaraz po orgazmie, co się dzieje, ale jedno na pewno nie. Zaraz po orgazmie na pewno ci się nie będzie chciało pracować i nie będzie chciało ruszyć do roboty. I co gorsza, jeżeli będziesz cały czas tylko gadać o tym, że coś zrobisz, czyli tak naprawdę będziesz cały czas przeżywać na nowo ten orgazm i czuć tą satysfakcję, to na pewno się nie weźmiesz do roboty, tylko będziesz chciał jeszcze bardziej uzależnić się od tego uczucia ekscytacji. Ty coraz więcej będziesz chciał przeżywać orgazm, a nie pracować. A jednak osiągnięcie celu bierze się z tego, że pracujesz, a nie, że przeżywasz orgazm. To są dwie zupełnie inne kwestie. Przypomnij sobie, ilu masz takich znajomych w swoim otoczeniu, którzy cały czas tylko gadają o tym, że coś zrobią, że za chwilę to będzie, że tutaj robi ten projekt, że tam za chwilę będzie robił tamten projekt. I przypomnij sobie tą samą osobę na przykład parę miesięcy później, albo rok później, czy też dwa lata później. Czy ona faktycznie zrobiła to, o czym mówiła, czy może nie? Jak widzisz, jeżeli sobie sięgniesz faktycznie pamięcią, żeby znaleźć takie osoby, to one nie będą osiągały swoich celów. Jeden z czytelników mojego bloga napisał bardzo fajny komentarz w ankiecie i teraz Ci go przytoczę.
Chcę trzymać swoje plany na przyszłość w tajemnicy przed rodziną, tylko dla siebie. Jak nikomu nie mówię o swoich planach, to mam większą motywację. Jak powiem o swoich celach, planach czy czymś podobnym, to motywacja i dążenie do osiągnięcia tych celów spada na łeb na szyję. I widzisz, badania badaniami, ale to faktycznie się sprawdza w rzeczywistości. To tak jest, że jeżeli ty nagadasz ludziom w koło, to tak naprawdę będziesz tylko takim gadaczem, a nie kimś, kto robi. Nie bądź gadaczem, tylko bądź kimś, kto po prostu osiąga swoje cele. Więc kiedy następnym razem przy, przyjdzie ci do głowy, że masz ochotę, jeżeli tak robiłeś akurat, że masz ochotę wszystkim w koło opowiadać, że to to za cele nie osiągniesz i w ogóle, to przypomnij sobie ten orgazm, przypomnij sobie, jak się będziesz czuł zaraz po nim, owszem, to jest przyjemne, ale pomyśl sobie, że jednak za tym zaraz nie ma pracy, która doprowadzi do tego, żebyś ten cel osiągnął. Przypomnij sobie to i wtedy po prostu zamknij paszczę i powiedz co najwyżej, że tak, czeka mnie praca, żeby to zrobić ewentualnie, przypominając też to, co było w poprzedniej prezentacji, ale nie gadaj tyle. Po prostu. I jeszcze jedna kwestia. Jeżeli masz takiego znajomego, o którym wiesz, że on naprawdę dużo gada i chciałbyś mu na przykład w taki dosyć sprytny sposób powiedzieć o tym, że wiesz co, stary, ty może nie gadaj tyle, tylko więcej rób, bo nie będziesz mieć efektów, to podeślij mu tą prezentację. Jeżeli ci się oczywiście spodobała. Jemu może też się spodoba i być może w jakiś sposób mu to pomoże, żeby się kopnąć w tyłek. Przy okazji tego, że też teraz oglądasz naszą prezentację. I efektem tego, że będziesz się pilnować cały czas, żeby nie gadać, tylko po prostu pracować konsekwentnie nad swoimi celami, będzie to, że jeżeli się tego będziesz trzymać faktycznie przez najbliższy tydzień, miesiąc, pół roku, rok i następne lata, to po prostu będziesz mieć efekty. A z efektów będziesz się cieszyć i to będzie lepsze niż orgazm. I na koniec. Chciałbym jeszcze, abyś pod spodem umieścił komentarz i napisał, jaka forma prezentacji odpowiada Ci najbardziej. Czy na przykład, tak jak teraz mówię do Ciebie, czyli po prostu jest to mówienie do kamery, czy może na przykład bardziej pasuje Ci prezentacja, w której są slajdy, są być może też jakieś animacje, coś się przesuwa, ale nie widać mnie, tylko wtedy słychać osobę, która do Ciebie mówi. A może jest jeszcze inaczej? Może najbardziej pasuje Tobie forma, w której są mapy myśli, gdzie jest jedna gałąź, potem opowiadam o kolejnej gałęzi, potem słuchasz na temat nieco innego tematu w jeszcze innej gałęzi. Napisz po prostu pod spodem, jaką formę preferujesz. Bo jaką formę preferujesz, jak tak powiesz, to taką też najczęściej będziesz dostawać. <laughs> I tak zrobię po swojemu. Nagrywa się jeszcze?